Siema, siema, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę mówił o tym, czy jest szansa wejścia na rynek, tak? Czy można teraz kupić dołek, czy nie? To też takie głupie pytanie jest, bo każdy doświadczony inwestor wie, że dołki trzeba kupywać. Tam, gdzie wszyscy płaczą, my inwestujemy, tak? Pamiętajcie, kupujcie plotkę, sprzedawajcie wiadomości, tak? Jak Warren Buffett, największy bilioner, tak powiedział, tak? I zobaczymy, co się tutaj teraz dzieje. Jak widać, teraz na świecie krypto ostro krwawo jest, tak? I teraz pytanie, czy kupić dołek? Czy kupić dołek, czy nie, tak? To nie to. Czy kupić dołek? No Bitcoin. Jak poszło Bitcoin? W ciągu skali roku czasu Bitcoin stoi tak samo, jak i w ogóle pół roku temu, tak? To czyli pytanie, kupić dołek, czy nie kupić dołka? Nie jest głupim pytaniem. Powinniśmy kupić dołek. Nie jestem żadnym to, te doradcą finansowym, ale sam dołki kupuję. Widać, że tak już wcześniej było, tak? Kiedy tutaj Rosja dała bana, tak? Teraz, a sorry, Chiny, teraz Rosja. I tak od historii już działo się i tak się będzie działo, tak? Może chcecie inwestować w Ethereum, gdzie będzie dwa przecinek zero, będzie trzymanie, już ludzie trzymają dziewięć milionów Ethereum i dwadzieścia osiem bilionów dolarów w ogóle na koncie polu Ethereum, tak? I w ogóle też jest jazda, czy w ogóle inwestować w krypto, ale nie zapomnijmy też o właśnie akcjach i obligacjach. Najlepszą akcją i obligacją, którą bilionerzy kochają, jest S P X pięćset. pięćset najlepszych firm, czyli gospodarka amerykańska, tak? Która pokazuje od maksa o dziesięć lat, patrzcie, to jest graf o dziesięć lat. No rośnie, kurwa, zawsze parabolicznie w górę praktycznie. Nawet takie spadki, jak tutaj COVID, takie rzeczy, widzicie? Krak, tutaj jak kraki ekonomii. Nie spierdoliło się na ryj się totalnie i ludzie zawsze zarobili do, od roku od dwudziestu pięciu do czterdziestu procent, tak? A jakby zainwestował pięć lat, to by zarobił dziewięćdziesiąt procent. pięć lat temu jakby zainwestował w S P X pięćset, tak? To czyli patrzcie teraz, jak S P X pięćset po, poszło w dół. Nie? Patrzcie, jak poszło w dół, trzy miesiące. Patrzcie. sześć miesięcy. Patrzcie. Rok. Patrzcie. Ludzie sprzedają swoje domy, samochody i działki, żeby kupić właśnie te S P X pięćset. Z tego, co czytam z Reddit, z Telegram i z Facebooka i z innych takich właśnie social media, to właśnie to ludzie kurwa sraczkę mają, tak? I tutaj może jest właśnie dobra szansa dla ludzi nowych wejść na rynek. To samo było w tamtym roku, w styczniu. Ja wszedłem też na rynek po raz trzeci, tak?
I właśnie dla mnie było właśnie ekstra czas, żeby wejść na rynek. Teraz wchodzę na rynek znów z kasą przez ten krak, tak? To czyli nie jesteście też sami. Patrzcie, akcji, akcje Netflix upadły o dwadzieścia jeden procent w ciągu jednego dnia. W ciągu pięciu dni upadł o dwadzieścia dwa procent. Krak jest totalny, tak? trzydzieści procent w ciągu jednego miesiąca. W ciągu skali roku upadł o trzy procent, tak? To czyli było trzy, ktoś nazywał rok temu, to czyli teraz stracił, tak? Jest dołek. Może nie jest też głupia, głupi czas zobaczyć Netflixa akcję, kupi troszeczkę. Może urośnie w górę teraz, tyle spadło, tak? Zawsze jak jest spadek, to musi być też. Firma jak Tesla, tak? Jedna z największych firm, najlepszych na świecie, gdzie geniusz Elon Musk jest najbogatszym człowiekiem na świecie. Firma nawet ta opadła na ryj, kurwa. Zobaczcie, jak na ryj ona opadła. Tutaj jest w ogóle spadek totalny, tak że normalnie kopara opadła, tak? Tutaj w ogóle bije re rekordy sprzedawalności, tak? Tutaj te trzy kurde górki, tak? A tutaj patrzcie, jaki jest krak w ekonomii tego właśnie Tesli. I teraz, jak mówiłem w innych filmach, jak Tesla będzie poniżej tysiąca, to kupywać, tak? Jak nie, to nie. To czyli dobra akcja kupna Tesli. Ja na Tesli jestem około trzysta procent plus. Rozumiecie? trzysta procent plus od tej firmy. Ja tą firmę kocham. Jak ja bym tylko mógł, to bym tylko w tą firmę inwestował. Tylko wam tyle powiem. I co dalej? Nic nie jest dalej. Teraz jest pytanie, inwestować czy nie? Moim zdaniem teraz jest najlepszy czas w dołku, gdzie wszyscy płaczą i szlachają, właśnie inwestować w akcje, w Tesla, w inne też akcje, obligacje, a także właśnie krypto, kryptowaluty, tak? Zawsze w spadki takie jak jest teraz inwestujemy. A takie wzrosty jak tutaj pokazuje na przykład Tesla tysiąc dwieście, sprzedajemy. Nie bądź pazerny, bo kasy nie zarobisz, tak? Pamiętaj, sprzedawaj wiadomości, a kupuj plotki, tak? Nie pal się tak jak samo na Dogecoiny takie pierdoła, bo na jakieś shitcoiny Shiba Inu albo jakieś takie pierdoły, tak? Inwestuj swoje pieniądze z głową, żeby ich nie stracić, jak najbardziej mniej ryzykownie. Jak chcesz ryzykować pieniądze najmniej ryzykownie, jak tylko trzeba, to mój kanał jest na twoim, jest odpowiednim kanałem do właśnie patrzenia, bo ja nigdy nie ryzykuję swoich pieniędzy bardzo mocno, tak? Tylko troszeczkę. Pozdrawiam was, na razie, pozdrawiam z Wietnamu, mieszkam w Azji, utrzymuję się z krypto, na razie, yo yo, motherfuckers! <laughs>